Let us give all our praises to Him. He's the great God, King of Kings. Let us give all our praises to Him. He's the great God, King of Kings. Come, let us sing, sing to the Lord. Come, let us shout joyfully. Let us give all our praises to Him. He's the great God, King of Kings.
Znajdujemy się na plaży w miejscowości Niewiesze. Trwa właśnie rodzinny, bardzo radosny piknik powiatu gliwickiego zorganizowany przez Starostwo Powiatowe w Gliwicach dla mieszkańców powiatu. Ale nie tylko, ponieważ mamy wspaniałych gości. Proszę powiedzieć, z jakiej okazji do nas przyjechali.
Okazji jest bardzo wiele. Ta dla nas jako powiatu gliwickiego najszczególniejsza to 15-lecie powiatu, druga to dziesięciolecie wstąpienia Polski do Unii, a poza tym obchodzimy dzisiaj dość hucznie jubileusze z naszymi partnerami zagranicznymi, z Niemcami, z hrabstwem Denbighshire w Walii, a także z powiatem puckim.
Śpiewam, ja śpiewam, a serce płacze, kiedy Ciebie, o mój luby, znowu zobaczę. Kiedy Ciebie, o mój luby, znowu zobaczę. Szumi gaj, szumi, liście spadają, a tam w lesie na nas miły ptaszki czekają. A tam w lesie na nas miły ptaszki czekają.
Zanim przedstawimy zwycięzców, chcielibyśmy przekazać dyplomy z wyróżnieniem dla każdego koła gospodyń wiejskich, które brało udział w dzisiejszym konkursie. Zwyciężyło Koło Gospodyń Wiejskich w Gierałtowicach.
Gierałtowice! Gierałtowice, Koło Gospodyń Wiejskich w Gierałtowicach, autorem najlepszej pajdy ze smalcem i ogórkiem. Wielkie brawa! Napracowały się! Koło Gospodyń Wiejskich w Gogołowej, zwycięzcą kategorii Kołocz. Wielkie brawa dla Przyszowic! Tam jest słodko, drodzy Państwo.
Ludzi jest dosyć sporo, pogoda o dziwo dopisała, wczoraj padało, dzisiaj jest fajna pogoda, ludzie są. Jakie atrakcje na nich czekają? Jutro Dzień Dziecka, także tych atrakcji jest dosyć sporo.
Atrakcji tutaj jest całe mnóstwo już od godziny 14. Przede wszystkim darmowe są wszelkiego rodzaju dmuchańce dla dzieci, kule wodne. Myślę, że dzieci tutaj dzisiaj mają prawdziwy raj. Poza tym dzieje się całe mnóstwo. A to konkurs kulinarny naszych kół gospodyń wiejskich, gdzie okazało się, że przyjechało aż 111 kobiet w strojach ludowych, coś pięknego. Dodatkowo mini targi turystyczne, gdzie mieliśmy kilkudziesięciu wystawców prezentujących a to gospodarstwo agroturystyczne, a to miody, a to kamionki, które produkują.
Całe mnóstwo atrakcji to także nasze zespoły, które w dniu dzisiejszym wystąpią, nasze i nie nasze, bo nasza będzie KWK Knurów, orkiestra już za chwilę, ale też będzie wielki show orkiestry Milkauer z Niemiec, z powiatu Mittelsachsen.
Równocześnie prezesa OSP wraz z członkiem delegacji STAR, panem Markiem Tereniem Hajdę, szefem strażaków STAR. Witam dyrektorów kierowników jednostek organizacyjnych, nami współpracujących, witam dyrektorów kierowników jednostek organizacyjnych.
Orkiestra, która istnieje od 1957 roku, jest taką orkiestrą wielopokoleniową.
Witam wszystkich wystarczych na linii plastycznych Koła Gospodyń Wiejskich, które licznie się
Praktycznie grają rodziny na samych piszczałkach, w zależności od umiejętności dopina się kolejne piszczałki do tych trąb.
Witam naczelników Wydziału Starostwa Powiatowego i wszystkich pracowników Starostwa przed dzisiejszy festyn.
Niezwykle atrakcyjne i widowiskowe przedsięwzięcie.
Witam w tytule Media, Gazety Wyborczej, Trybun Wyborczej, Portal Lewicy, Miasto.pl, na żywo Gliwickie, Głos Niedzielny, Polskie Radio Katowice, Radio CPR, Radio Piekary, Gazetę Miejską, Sygnał Lokalny i PAS.
Myślę, że Państwo wspólnie z nami będziecie mieli okazję ich posłuchać. Będzie zespół McElroe, na koniec będzie zespół Chrząszcze i mamy nadzieję, że przy dawnej muzyce Beatlesów i Czerwonych Gitar będą się wszyscy tutaj wspólnie z nami bawić i świętować te jakże cudne jubileusze.
Niektóre z nich na żywo relacjonują nasze imprezy. Przede wszystkim jest to chwila mieszkańców.
Proszę powiedzieć, co jest takiego niezwykłego w naszym powiecie, że on tak przyciąga ludzi, przyciąga tych partnerów, którzy, jak się z nimi rozmawia, zawsze w superlatywach się o nim wypowiadają?
Ja myślę, że solą tej ziemi są właśnie ludzie. Ci mieszkańcy z dziada pradziada tu, ale także ci napływowi, którzy przepięknie się odnajdują w realiach śląskiej ziemi. Wszyscy mieszkańcy naszego powiatu, wydaje mi się, że z ogromną troską podchodzą wzajemnie do siebie, pomagają sobie wzajemnie, pomagają również naszym zaprzyjaźnionym powiatom z chwilą, kiedy była powódź w Saksonii w roku 2013, ale też Saksonia pomogła bardzo nam, kiedy my mieliśmy powódź w roku 2010. Te wszystkie partnerstwa to właściwie są partnerstwa też ludzi. Jest wymiana młodzieży, wymiana różnego rodzaju delegacji. Leśnicy spotykają się ze sobą. Dzisiaj sygnaliści, którzy przyjechali z Kalw. To tylko ludzie, a może aż ludzie. Właśnie sól tej ziemi, nie tylko tej naszej gliwickiej, ale ziem wszystkich naszych partnerów.
Desmond has a battle in the marketplace. Molly is the singer in the band. Desmond says to Molly, get I like your face. And Molly said this as she takes him by the hand. Oh, bloody, oh, blada, life goes on. La, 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 life goes on. Oh, bloody, oh, blada, life goes on. La, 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 life goes on.